On nie jest jednym z nas. Wrocław, listopad. Mgła tak gęsta, że zasłaniała nawet syreny karetek. Na przystanku przy ulicy Trzebnickiej stał mężczyzna. Garnitur zbyt prosty, żeby był tani. Twarz, którą widywałem w Sejmie. Bez cienia zmęczenia. Bez mimiki. Nazywano go poseł Laskowski. Ale nie o nim pisali w gazetach. Nigdy nie był bohaterem afery. Nigdy nie wypowiedział się poza ramą czasową. Nigdy nie przekroczył granicy absurdu, tak powszechnej w naszej polityce. Był zbyt doskonały. I to właśnie mnie zaniepokoiło. Zacząłem szukać. Początkowo z nudów, później z zawodowego nawyku. Nie znalazłem aktu urodzenia. Żadnych zdjęć z liceum. Nazwisko matki przekreślone w dokumentach. To nie był błąd w bazie danych. To była luka. Celowa. W bibliotece uniwersyteckiej, w archiwum z lat 80., znalazłem zapiski z Komisji do Spraw Zjawisk Nietypowych przy MSW. Teczka oznaczona jako A11. Strony pożółkłe, ale czytelne. Raport o obiekcie niezidentyfikowanym, humanoidalnym. Nie oddychał. Nie spał. Skóra nie miała porów. Zero tętna. Zdolność mowy perfekcyjna. Zrozumienie kontekstu kulturowego wysokie. Cel: obserwacja struktur władzy. Na ostatniej stronie zdjęcie. Rozmazane, ale wyraźnie ukazujące twarz. Laskowski. Tylko że z 1983 roku. Zacząłem tracić spokój. W moim telefonie pojawiły się niezapisane numery. Ktoś raz odczytał maila, którego jeszcze nie wysłałem. Na klatce schodowej ślad błota, jakby ktoś wszedł, ale nie wyszedł. Sąsiadka z dołu powiedziała, że ktoś czaił się pod moimi drzwiami przez 3 godziny. Nie zapukał. Po prostu stał. Wysłałem raport do 2 redakcji. Odpowiedzi nie było. Tydzień później telefony ucichły. Maile przestały działać. Znajomi zaczęli się dziwnie zachowywać. Jeden powiedział, może lepiej nie drążyć, co? A potem zniknął. Nie Laskowski. Ja. Zniknąłem z rejestrów. Konto bankowe zablokowane. Powszechny elektroniczny system ewidencji ludności wygasł. W systemie byłem martwy. Tylko ja wiedziałem, że żyję. Piszę to z kafejki internetowej w czeskim Cieszynie. Mam godzinę, potem zniknie sesja. Jeśli to czytasz, pamiętaj, on nie jest jednym z nas. I nie był nigdy.